Nie mogę gadać.
Mm-mm.
A co ty masz? Co ty założył?
Hmm?
Zobacz.
Mm-hmm.
Jak żona jest grzeczna. Teraz nic, nic nie można gadać.
Mm.
<laughs> Co? No, fajnie wygląda, nie?
Mhm.
Nie wiadomo, co to będzie robi. <laughs> Ale czytałem na, na opakowanie, jak to jest na hydratację, nie?
Mhm. Mhm.
Jak to jest na hydratację, no to można robić, będzie robić dwa razy więcej. <laughs>
Teraz wiecie co, Pedro się ze mnie śmieje, mówi, ale ładne usta. Mm. <laughs> Ale się zrobiło. Nie, wiecie co, ja nic nie widzę. Nie wiem, co to miało zrobić, ale nawet jak tu podchodzę do lusterka, o, do lusterka, to widzę tylko brokat wkoło ust. <laughs> Może brokatu dał. No. A nic tak nie widzę. Nawet powiedziałabym, że są bardziej suche.
Powinno hydratację robić.
To powinno być bardziej mokre, nie?
No.
A nie jest.
I powinno być smooth.
Tak? No nic takiego nie ma. Chodź, zobacz ty. Tu proszę mi popatrzeć. Tu, do mnie.
Mm.
Mam?
No masz. <laughs>
<laughs> Mam. No, także wiecie, używajcie wszystko z głową, nie? Bo namawiają nas często do zakupów różnych rzeczy. Ja co prawda dostałam tą maseczkę w prezencie.
Czasami muszę gadać do żony, co ona chce słuchać. <laughs>
Nie, bo wiecie co, ja dostałam akurat tą maseczkę w prezencie. Nie wiem, czym bym sobie kupiła. No może bym chciała też spróbować, wiecie jak to jest. Ale teraz po spróbowaniu ja uważam, że moje usta są bardziej suche. Bardziej suche są. I tak potrzebują jakiegoś nawilżenia.
Odwrotnie sobie.
No właśnie. Dziwne. No dobra, zaczynamy ten dzień, moi drodzy. Dzisiaj jest sobota. Za oknem słoneczko nas wita, piękna góra moja. Tutaj Schwäbisch Alb.
Też stoi Kicia, która miauczy, bo jest głodna. Zaraz muszę jej dać jeść.
I zobacz, co tutaj ci pokażę. Ja tutaj takie rzeczy nigdy nie widziałem, nie?
Taki ser.
Ser z kurbiszem.
A, z dynią.
Z dynią. I zobacz, jak wygląda.
Z dynią ser. Mhm. Zobaczymy, jak będzie smakował. Jadłaś już go?
No, spróbowałem.
Spróbowałeś? Dobry był?
Nic nie smakuje.
A, nic nie smakuje. No dobra, moi drodzy, muszę dać Kici jeść i zaraz dokończę. Jak Kicia tutaj zajada, bo tak miauczała. Teraz już jest po godzinie ósmej, a ona przyzwyczajona <clears throat> właśnie, że dostaje siódma godzina jedzenie w ciągu tygodnia, więc jak już jest ósma i po ósmej, to już jest tragedia dla naszej Kici. Zobaczcie, jak ona je, jak taki żarłok, żarłok mały. I od rana ręce w górę. <laughs> Pedro już tu ma ręce w górę. Happy people. Happy people, moi drodzy. A ja muszę w ogóle wam powiedzieć, że my w tej naszej kuchni, jak mamy gości, to my tańczymy, nie Pedro?
No.
I my wtedy tak muzyczkę robimy. I tańczymy, nie? A dzisiaj, moi drodzy, jest Dzień Kobiet. Także dla wszystkich kobiet życzymy wszystkiego dobrego. Radości, uśmiechu, zadowolenia i kwiatów. Dużo kwiatów. Poranek w Niemczech, poranek tutaj w Schwäbisch Alb. Możecie tutaj zobaczyć. Tam są skały. Szkoda, że ich tak nie, nie widać. Czekajcie, może mi się uda je przybliżyć.
To nie.
O, tam są właśnie skały. I naprawdę, no myśmy tam byli gdzieś, nie? O, o tam byliśmy gdzieś tak, o, tak, tak po środku. Tam też właśnie się znajduje jaskinia. I na pewno się tam wybierzemy. Tutaj stoi husbando w krótkim rękawku. Można wyjść, nie? Zobacz, jak ciepło.
No,
Bo mi jest też ciepło.
no tak.
Nie? Zobacz, jeju.
No wiesz, z tą drewnem tutaj się zrobi ciepło też, nie?
A, tak, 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 to drewno.
Jestem bez buty.
A ty jesteś bez butów. Ja mam, słuchajcie, te swoje, już nieraz wam je pokazywałam, mówiłam, one są najlepsze dla mnie i, i się w ogóle cieszę, że je kupiłam, bo one kosztowały chyba z jakieś dziewięć euro.
Ale fajna pogoda. Ja lubię, ja lubię takie, kiedy jest e, wiosna i rano jest taki fresh i słuchaj ptaki, tam ładny kwiatek i tam zapach od, e, wiosna tak specyficzny.
Tak. Tak. Mhm.
To jest e, bardzo fajne.
A powiedz sam, Pedro, że nasze życie się dużo zmieniło, nie?
Nasze życie dużo się zmieniło na lepsze.
Teraz.
Tak.
Teraz się dużo zmieniło na lepsze. Mimo to, że nie mamy aż tak dobrze, nie? <laughs>
Nasze życie się, się zmieniło od Góra chodzi długo górami.
Na, no tak, my, my mamy tak, z doliny w górę, z góry w dolinę.
<laughs> Chodzi dół górami.
Teraz jesteśmy gdzieś pomiędzy chyba, co?
No.
Pomiędzy? Z naszymi humorami może, nie? Pomiędzy.
No tak.
No. I to jest właśnie ważne, nie? Że
To jest ważne, jaki potrafi żyć zadowolony, niezależnie na nic.
niezależnie, niezależnie od czynników zewnętrznych. O.
No tak.
<clears throat> No, my się cieszymy wszystkim, moi drodzy, i dlatego jesteśmy zadowoleni, wiecie? Ja pamiętam, jak e, takie dostawałam właśnie komentarze takich treści, że moje życie to jest takie nieprawdziwe, bo ja się cały czas cieszę. <laughs> Ale wiecie co, ja się wcale cały czas nie cieszę, nie, Pedro? Czy ja się cały czas cieszę?
Nie. Prawie cały czas, ale...
<laughs> Ale też jest, y, też potrafię być zła, nie?
<laughs>
No ty mnie znasz.
No tak. No.
Potrafię być zła, potrafię być smutna, potrafię co jeszcze? Dogryźć. <laughs>
No. <laughs>
No, potrafię różne rzeczy, ale wiecie, jeżeli ja wam nagrywam filmiki, ja chcę, żebyście w radość mieli z tych naszych filmów, nie?
No tak.
A nie po prostu smutek czerpali garściami od nas.
No. No i Sela na końcu jest, pomaga wszystko ludzi, jaki będzie miał lepsze życie.
Mhm. Życie, dokładnie. Nie chcę wam tutaj opowiadać, ja wiem, że dużo jest kanałów, na tych kanałach cały czas wylewają swoje gorycze, nie? Takie żale, wiecie, że jak im źle, jak nie osiągnęli tego, czy nie osiągnęli tamtego i cały czas po prostu takie, e, takie żale, nie?
No.
A ja mam inne motto. Moje motto jest takie, że ja chcę dawać radość, szczęście i chcę, żeby te osoby, które do mnie przychodzą na kanał, żeby dostawały troszeczkę tego, tego uśmiechu od nas, nie?
No tak.
Od nas uśmiechu, mimo to, że muszę wam, moi drodzy, powiedzieć, że to nie jest tak, że my mamy zawsze różowo i że my każdego dnia ma, nie mamy problemów i jesteśmy pozbawieni problemów i żyjemy jak w bajce, bo to jest nieprawda i mamy swoje problemy i każdego dnia się zmagamy ze swoimi problemami, ale ja tak samo wyznawałam w pracy, wiecie, że jak chodziłam do swojej pracy albo chodzę do swojej pracy, to ja nie przynoszę swoich problemów tam. Bo wyobraźcie sobie, jakby teraz wszyscy ci ludzie, którzy z wami pracują, przynosili swoje problemy i później nas atakowali za coś tam, no to by nie dało rady pracować.
No.
Musimy umieć oddzielać problemy od jakby, od jakby przesłania, które niesiemy, od pracy, którą wykonujemy. To trzeba właśnie nauczyć się robić. To jest trudne, ale to jest do wykonania, bo ja, ja nieraz przeżywałam różne problemy i musiałam iść do pracy, musiałam, y, musiałam funkcjonować, wykonywać swoje zadania, mimo trudności, które miałam na przykład w domu do pokonania, ale mimo wszystko dawałam radę, nie?
No.
No. Pedro, masz trochę gorzej, nie? Ty tak nie umiesz.
Ja tak nie umiem. Jestem bardzo emocjonalny.
Pedro tak nie umie.
No to kiedy mam problemy, mam problemy, widać na twarz. Kiedy jestem zadowolony, jestem zadowolony.
No,
Kiedy zły, jestem zły. Ale Ania taki, masz takie e, więcej kontroli swoje emocje.
no ja potrafię, nie?
Potrafi.
Ja potrafię po prostu odciąć się i jak mam zadanie do wykonania, to ja to zadanie robię. Jakby skupiam się tylko na zadaniu, nie myślę wtedy o tych problemach, a później po zadaniu, po skończonym, <laughs> kiedy wracam do domu, to zalewam się swoimi problemami. Tak robię ja, nie?
No.
No ale co tam o problemach już nie będziemy gadać, wiecie. Ja wam tu chciałam pokazać, że wiecie, muzyka tam od rana, Dzień Kobiet, będziemy dzisiaj świętować, na pewno pójdziemy na jakiś spacerek.
No. No, idziemy tam.
Mhm. Coś po prostu wymyślimy, może gdzieś pojedziemy sobie. Jeżeli tak by było, to wam coś nagramy, a jeżeli tylko pójdziemy na spacerek, to też wam coś nagramy, ale to wtedy się pojawi pewnie w jutrzejszym filmiku, zobaczymy, a może jeszcze w dzisiejszym. A teraz, moi drodzy, gdzie idziemy, Pedro? Co idziemy robić?
Teraz idziemy do kuchni.
<clears throat> Robi. <clears throat> Robić.
Robię śniadanie.
O Jezu, ta maseczka mi głos zabrała. <laughs>
<laughs> Bo, bo tylko nie było chińskie.
Nie, nie była chińska.
<laughs> Nie, nie.
Mm-mm. Ta maseczka, moi drodzy, którą ja użyłam na usta, to ona była z polecenia. Z, na, <laughs> z polecenia. <laughs> Także z dobrego źródła i z dobrym składem. O, tak bym powiedziała, nie?
<laughs> No.
No, <laughs> z dobrym składem. Ale co jeszcze chciałam powiedzieć? Teraz dobra, to już Pedro powiedział. Idziemy do kuchni i wiecie, co będziemy robić? Przecinać papaję i przygotowywać śniadanie. No i zapraszamy was. Idziecie z nami. No i pralka już jest załadowana, wiecie, bo to jest sobota. Mimo tego, że Dzień Kobiet, to pranie musi się prać. Nie ma wyjścia. No i muszę wam powiedzieć, że Lenoru daje troszkę mniej, więc jest ok, dobrze pranie pachnie. No a Persil to oczywiście jest ekstra. O, widzicie, ten Persil ma osiemdziesiąt weszem, a tamten w Aldi miał dziewięćdziesiąt. To się opłaca kupić, bo ja za taką samą cenę kupiłam tego. No, opłaca się kupić.
Nie wiem, czy to jest papaja, bo ona za dużo.
To jest, a w Brazylii takie same duże miałaś.
Ale są różne kategorie.
Małe i duże były. A ciekawa jestem, z jakiego kraju to jest.
No.
To chyba zjemy dzisiaj połówkę, nie?
Połówkę zjem, bo jest za dużo.
A jutro weźmiemy drugą.
Połowa. Papaja.
Mhm. Teraz przetnij na pół i na talerzyk nam. Nie?
Teraz na pół. Możemy zrobić tak. Będzie dokładnie na pół.
No, tam dokładnie nie musi być. Przecież nie będziemy się bić o kawałek.
O, to jest dobre. <laughs>
<laughs> Będzie fighting nasz. Nie, Pedro? Streiten.
Teraz szybko jeszcze po gazety, powiedziałam, że są. A ja lubię czytać gazety, przeglądać. Oczywiście czytam tylko te, te rzeczy, które mnie interesują. Wiecie, wiecie jak to jest. Nie czytam całej gazety, chociaż w Polsce pewnie bym czytała, ale tutaj jednak dużo czasu by mi zajęło. Gazetki. I gazetki reklamowe też są. Uff. Powiem wam, że w Polsce tak nie przychodziło dużo gazet do domu. Nie wiem, czy w ogóle przychodziło, chyba nie. Chyba nie przychodziły w ogóle gazety. Tylko były takie reklamowe. A gazetę na przykład Metro w Gdańsku to mogliście sobie na dworcu pobrać, ale ona była cieniutka, taka bardzo cienka. A to jest, powiem wam, fajna gazeta. No jestem w szoku, że dalej nie gazety tutaj funkcjonują.
<laughs> Ale ma dużo rzeczy do oglądania, do czytania.
<laughs> Ja tyle tych gazet, zobacz. Ale my lubimy, nie?
No to fajne, takie.
To zawsze naprawdę, jeżeli przeprowadzacie się do Niemiec albo zamierzacie się przeprowadzić do Niemiec, to czytajcie te gazety, bo tam są te informacje z waszego kręgu, z waszego regionu, najważniejsze informacje. I mało tego, jeżeli czytacie gazety, to poprawiacie swój język, poprawiacie rozumowanie wasze, konstrukcję zdań, słownictwo. <laughs> Także wszystko poprawiacie. No i gramatyka też lepsza jest, nie? No może jakbyście czytali też na głos, to wymowa również. Także czytać gazety, moi drodzy. I papier to papier. Dzisiaj będzie coś o żółtych, o żółtych workach. I prawdopodobnie one tutaj u nas będą też zamienione na y, kosze, bo tam, gdzie mieszkaliśmy poprzednio, też mieliśmy na początku żółte worki. Potem nam dostarczyli kosze. A tu znowu mamy worki i już piszę, że tylko przez jakiś czas, także będą kosze żółte. Także ludzie będą mieli kosze żółte i nie będzie worków, bo teraz się pobiera worki, nie? Tam zawsze jest jakiś punkt, albo w Rathaus możecie pobrać, albo możecie pobrać w jakimś punkcie, gdzie oni tam sobie, nie wiem, czy podpisali jakąś umowę, czy coś i wtedy tam możecie jechać i pobrać. Od dziesiątego marca do piętnastego marca będą takie buty za osiem euro. To myślę, że to dobra cena jest, nie? Takie buty do biegania. Sportliche sneaker. No, tak mi się rzuciło w oczy, dlatego tutaj Wam pokazuję. Do trzynastego marca taka oferta i w ogóle do, chyba właśnie takie będą do biegania różne rzeczy. No a tutaj oczywiście jedzenie, nie?
Mówię wam, to jest mój najlepszy sklep, Aldi. Odkąd przyjechałam do Niemiec, poznałam ten sklep, to mimo to, że mogłabym sobie iść i do Rewe, do... Gdzie jeszcze? Do Rewe, do Edeka, do Netto.
Neto,
Jeszcze jakiś sklep?
e, Penny.
A, Lidl. A Pen, a Penny nie mamy blisko, dlatego tam nie chodzimy.
Nie mamy tutaj, na, na naszym tutaj region nie ma Penny, nie?
Nie wiem. Nie ma Penny, nie? Tam troszkę dalej on jest.
Ale tylko jak idzie do Essingen są.
Są, no w Essingen są Penny. Ale ja bardzo lubię Aldi. A ty? Który sklep najbardziej lubisz, Pedro?
Ja lubię, e, ja bardzo lubię chyba Edeka,
Mhm.
bo Edeka jest,
Na pierwszym miejscu jest dla ciebie Edeka?
może nie Edeka, ale Edeka jest drogie, nie? Edeka, Rewe są drogie.
Ale Rewe nie ma świeżego asortymentu. Nie? Wiesz, te warzywa, owoce to nie są takie, są skapciałe takie.
No to też.
Edeka ma świeże, ale Rewa nie.
No to, to prawda też, no.
Nie? Rewa nie ma.
Ale jest tam taki, e,
Rewa nie ma. Ale wybór asortymentu mają największy, nie?
no, ma najwięcej Rewy, Edeka, chyba Edeka ma najwięcej.
Rewe. Rewe i Edeka. Rewe też, Pedro.
I zawsze mają taki bardzo dużo asortymentu z innych krajów rzeczy i fajne są rzeczy.
Mhm. International można kupić jakieś.
No. Ja lubię taki e, dużo taki z Edeka Center.
Dużo. Pedro lubi dużo, dużo, żeby było dużo.
Ja lubię takie Edeka Center Globus, które są na drogę, nie?
Mhm.
Są fajny sklep dużo. Ale jest tam mało taki budget, nie? Sklep. To najlepsze dla mnie też jest e, Aldi.
Aldi. Aldi ma najświeższe, mi się wydaje.
Aldi ma świeże, jest czysto zawsze i kasa są super szybko.
Świeżutkie wszystko. Mhm. No tak, dobrze mają zorganizowane, bo teraz mają na jednego kasjera dwa stanowiska.
Dwa stanowiska to jest takie szybko, i nawet kiedy jeden pracownik pracuje tam, jest szybko, ale z Netto ja lubię produkt tam, ale za wolno, tam kasy są wolne, zawsze są kolejka tam, jest bardzo zdenerwujące.
Mhm. Jest za wolno, nie? Mhm. A ja tak niekoniecznie zawsze lubię. Netto ma według mnie mało asortymentu i często się zdarza, że coś jest po terminie. Tak jak ty kupiłeś, nie?
O, no tak, o, tyle razy dostałem.
Ile razy kupiłeś i, i było po terminie, nie? Jakieś tam rzeczy.
No. Też nie jest fajne, nie? Kiedy sklep nie jest szczery, sprzedają rzeczy po terminie.
Mhm. Po terminie, dokładnie. Chociaż można oddać tutaj, nie ma problemu. Jak pójdziesz odnieść, to przyjmą. Teraz właśnie kroję tutaj pomidorki już ukrojone, pokrojone i teraz ogóreczek.
Teraz kakałko robię tu dla Kasiuli z kotkiem i tu z pandą dla Paula. Oj, patrzę, że już mi się woda gotuje. Widzicie? A tu chcę wrzucić jajko, bo Kasia sobie zażyczyła jajko na miękko, ale też dla Paula zrobimy. Bo Paul też lubi. I oczywiście wiecie te moje jajka, nie? Rodzina jajkowa. Dużo jemy jajek. Niestety. Tylko muszę jeszcze umyć i wrzucę. Teraz jeszcze kakao. Tutaj możecie zobaczyć, już jajka są włożone dla Paula i dla Kasi. I teraz kakałko dla dzieci. Musi być zrobione, nie? Nesquik. Zobaczcie, co Kicia. Kicia się najadła pierwsza, bo oczywiście piszczy. Szybko, szybko dać. Teraz czeka do wyjścia. Kiciu, musisz jeszcze troszkę poczekać. No, jeszcze troszkę poczekaj. Paniusia zje i zaraz pójdzie z tobą, tak?
Zobacz. Dzisiaj udało się, bo zrobiło alarm.
<laughs>
<laughs> Udało się ratować jajeczkę.
Jajka.
Pokaż. O.
Zobaczymy, czy będą na miękko. To Kasia nic musiała powiedzieć.
Ale można mówić, jak dzisiaj Ania przygotuje takie super śniadanie.
Mhm.
I na Dzień Kobiety mamy takie
I na Dzień Kobiet to ja pracuję, mój drogi.
tyle rzeczy.
No, dziękuję za taki prezent.
No. Ale Ania bardzo lubi takie e, robić rzeczy w domu. Śniadanie robię od serca. I ona jest taka, zawsze muszę coś robić i muszę pracować, się ruszać tam najwięcej.
Ja zawsze robię od serca śniadanko. Jemy teraz. Pokaż papaję. O, czekajcie, pokażemy.
No to zobacz, jak wygląda.
Tutaj jest ta nasza papaja. I Pedro, zacząłeś od kanapki już. A mieliśmy papaję najpierw zjeść.
No.
Hmm?
Mm. No tak, to no ważne.
Nieładnie. To od papai się zaczyna.
Najle najlepsze jest, kiedy e, się startuje śniadanie od papaja, bo papaja pomaga na digestion.
Właśnie. Ja już teraz.
Mm.
I co?
Pycha.
No to śmiesznego.
Polecam papaję.
Zobaczcie.
Pychotka.
Śniadanie mit Polka w Niemczech.
Gemeinsam, gemeinsam. A Kicia przed chwilą tutaj biegała z piłką tą. Ale jak szalała. Szkoda, że nie udało się uchwycić, bo szalała z piłką. Kicia, gdzie piłeczka? Gdzie jest piłeczka, Kiciu? Gdzie piłeczka? Gdzie jest piłeczka? Gdzie jest piłeczka? Gdzie jest piłeczka, Kiciu? Udaje, bo jak zobaczyła, że pani idzie, to już się odsunęła, ty. Bawiła się, bawiła i... <laughs> Co ty tutaj robisz? Już koniec zabawy piłeczką? Hmm? Tutaj?
To jest leniwy kot.
A tutaj jest do gotowania miejsce i ona sobie tu leży.
To jest leniwy kot. On się pobawi dwie minuty i już zmęczy.
Odpoczywa.
No i już się zmęczy.
Odpoczywasz, tak, Kicia?
Czy teraz chcesz jedzenie?
No tak, bo skoro już się zmęczyła, to teraz musi coś zjeść. Słyszycie? Dzwonek do drzwi, a ja wiem, bo to Pedro z kwiatami idzie. Będę miała kwiaty. No dobra, teraz otwieramy drzwi. Już ci otwieram. Uuu, ale ła.
Niespodzianka.
Czekoladę Dubaj?
Dubaj.
Uuu, ale to jest ta Lindt, nie?
Znalazłem.
To nie jest tamta. Wiesz, która?
A no.
No, to nie jest tamta, no ale ponoć ta... Słuchajcie, jeżeli znacie kanał Basi, Barbiki, to ona właśnie chyba wczoraj żeśmy oglądali, nie Pedro?
No.
Ona właśnie jadła czekoladkę. Jakie ładne różyczki. O, a tutaj dla, dla małej damy.
Tutaj dla małej kobiety dostał kartę.
Uhuhu. Ale zobaczcie, jakie piękne kwiatki. Mm, aż trzeba podziękować. Mm, dziękuję.
O, dziękuję.
A tu idzie Kasia, chodź. Zobacz, co tutaj tata ci kupił. Mogę ci pokazać, czy nie?
Nie.
Nie, dobra. A cieszysz się, jakie kwiatuchy, ale mamy kwiat. No, ale mamy kwiatków. Hu, hu, hu. Teraz do wazonu muszę wstawić. Turururu. Ale się cieszę, lubię kwiaty w ogóle. I czekoladę Dubaj. Jemy czekoladę Dubaj, Kasia, mamy. Ta... A ty nie chcesz spróbować? Pedro, robisz nam chyba tą y, kawkę i próbujemy czekoladkę. Mm, piękne kwiaty. Teraz mam tutaj te swoje kwiaty i zawsze przed wstawieniem, wiecie, do wazonu, to ja obcinam tutaj te końcówki. Ciekawa jestem, czy też tak robicie. Ale właśnie tutaj tak o. Tak. Już wam pokazuję, jak ja to robię. Już wam pokazuję. O.
Zobaczcie. I tak właśnie wszystkie te końcówki obcinam. I one wtedy ponoć dłużej stoją. Ale wiecie, o matko, tu jest jakaś gałąź. Gałęzi nie będziemy obcinać. Tylko kwiatka.
To jest?
Dobra. I teraz lądują do wazonu. <laughs> Teraz będę rozpakowywać.
Długo czekałem na ten moment.
Mhm. Basia mówiła, że jest bardzo dobra i że kupiła jedną dla swojej e, chyba córki, dla rodziny. Też wysłała. O, zobaczymy, jak ona w ogóle wygląda. Tylko ja chciałam tą taką, pamiętasz, nie? Była w tej księgarni. Taka dubajska. Sprawdzimy.
O, faktycznie.
Mat nie pokazałaś, jak wyglądała.
No, tak, pokazałam.
Oj, urwało mi się.
Mmm. Bardzo dobre. Wygląda tak jak na obrazach.
Mm, dobra.
Mm.
Naprawdę dobra. Mhm. Dobra jest.
No.
No to dubajska czekolada naprawdę jest dobra. Mm. A pewnie ta prawdziwa jest jeszcze lepsza. Pistacje und kadaif. Co to jest? To jest ziarenka. Dobra. Nie?
No.
Serio, jest dobra. A ona droga też jest, nie? Ile?
Bardzo dobre.
pięć euro?
dziesięć euro.
Mm-mm.
Tak.
Chyba szalony jesteś.
Nie.
Mógłbyś mi za to coś kupić.
W Millerze była tańsza.
To?
Mhm.
dziesięć euro.
dziesięć euro ta czekolada kosztowała?
Mhm.
dziesięć euro. Nie, to bym nie dała tyle.
No bo to jest od Linda. Lind jest drogi.
Ale tamta też kosztowała dużo. Wtedy, jak byliśmy w księgarni.
No bo to była druga księgarnia.
Tamta była echte. Prawdziwa. Kasia się krzywi. Dobra, już ten. No to jak chcecie, to kupujcie, ale generalnie droga jest, nie?
No dziesięć euro.
Mama, już każdy to pewnie przetestował.
O. Mm. Każdy przetestował, a Polka w Niemczech dzisiaj testuje w Dzień Kobiet czekoladę <laughs> dubajską. dziesięć euro.
dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Czekolada sto czterdzieści pięć gram.
I nie jakaś dobra.
Drogo. Nie, no to...
Oreowa jest lepsza.
czterdzieści złotych na tak
No, za taką czekoladę to ja bym nie dała tyle. Także jak chcecie, to kupujcie, ale generalnie to, no dobra jest, raz może posmakować, ale tak, żeby kupować, to, to nie.
Moi kochani, i to już by było na tyle. My właśnie już się szykujemy do wyjazdu. Jutro się dowiecie, gdzie pojechaliśmy. Także zapraszam już Was właśnie teraz na jutrzejszy filmik. No i co? I cieszę się w ogóle, że przychodzicie do mnie, że zaglądacie, że piszecie komentarze, że też dużo Was nowych osób przybyło, subskrybentów. Bardzo mnie to cieszy. Mam nadzieję, że zostaniecie na dłużej, że filmiki będą Wam się podobać. Oczywiście możecie zawsze coś zostawić właśnie w komentarzu, czy serduszko, czy możecie napisać coś. Jeżeli nie chcecie pisać, jakąkolwiek emotkę też możecie zostawić. I, i wtedy po prostu będę Was już poznawać, że, że właśnie jesteście u mnie na kanale. No i co? I cieszę się, cieszę się, że jesteście, że tworzymy fajną grupę i, i to mnie właśnie cieszy. No. I co? I do zobaczenia jutro. Jutro też jestem. Nie wiem o której godzinie, bo wiecie, ja tak nagrywam w ciągu dnia, tego samego dnia, także macie naprawdę takie prawdziwe, prawdziwe daily, bo dzisiaj jest sobota, Dzień Kobiet, ja dzisiaj to nagrywam i wy dzisiaj to będziecie mieć. Ja jutro będę nagrywać i trochę też z dzisiejszego dnia też będzie i będziecie to mieć jutro. Dlatego te filmiki trochę też wlatują troszkę później, bo zanim one mi się przetworzą, załadują też na YouTube, to też to wszystko trwa, ale czekajcie, bo na pewno taki filmik się pojawi. No i co? Dla Was, kobietki, mm, cudownego jeszcze Dnia Kobiet. Bądźcie szczęśliwe. No i do zobaczenia, kochani, już jutro. Pa, pa!